Dzień dobry, kochani.
Spokojnie, jakoś się odczarujemy!
Dzi-
A potem znajdziemy wiedźmę, która cię zaklęła i ją też zamienimy w psynie!
nie. Dzisiaj będziemy mieli nowych postaci.
No tutaj
A ja zaraz będę.
Zje się tapas, taki hiszpański przystawki.
Dziewięć. Więc wszystko się zaczyna.
To krokiet z karczochem i kozim serem.
Ha?
Wszystko było dobrze. Póki nie było króla.
Bri, a co jest tam na górze?
Trzy,
Nic, tam nie wolno wchodzić.
A dlaczego?
trzy zombie.
No, po, po prostu nie wolno, jasne?
I trzy.
O.
A może spenetrujesz mój pokój? Mam podłogę w kolorze lawy.
I ja już nie przeszkadzam.
Nie, lawa mnie przeraża.
Chapter drugi i drugi.
Czy można zwiedzić piwnicę?
Tamy.
E...
Chcemy wam pokazać nową kuchnię.
Dziewięć, więc osiem, załóżmy, że siedem, pięć,
Padniecie z wrażenia, gdy zobaczycie stylowe szafki. O tak, to na pewno jest piwnica.
Co to światło?
cztery,
Piwnica jak marzenie. Uwaga ludzie, macie tu spenetrować każdy kącik.
dwa, jeden.
A zatem przeglądajcie szparki, graty i zakamarki, a jeśli coś znajdziecie, dajcie znać Clarence'owi.
Dobrze, chodź. Chcemy. Co? Jak to jest prze...
Gdy królowa syren dała głos, to rybka ugryzła ją.
Auć. O.
Tylko ostrożnie, jak coś się zepsuje, rodzice mnie wydziedziczą.
O. O. No. Co się stało? Kiesonkę. Masa będę za mas jeden. A, no, proszę mi pomagać. Tylko nie bądź zły. Sobie będę deptał. Mm. Po co może moimi nogami? Okej. Co tam robi jakaś osoba? Pójdę to lepiej sprawdzić. Z kim?
To on już jakby zgnił. To nazwa pisarza. Co to jest grane? To chyba była podpucha. Dobrze. Chodźmy. Jak się poturbuję. O. Hmm. Dobrze. Pola. Okej. Co robimy? Takim razem najpierw. Wiem, co zrobimy. Okej. Czemu takim dziwnym mówiłeś? Niestety. Mamy jedyną metodę, którą możemy zrobić. Co ty, ty zrobisz? Boże. O co ci chodzi? No. Będę musiał trochę cyknąć demona. No. A, sorry. Podziękuję. My. To co? Mam taką chociaż mam nadzieję. Jak się nie uda, to przepraszam. Wrócę potem. Jak ja muszę sam się uleczyć. Okej. To są prawie całe zone. Operacja czas. I co? Głowę? Nie, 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 to chyba żartuję, co ja. Demon. Muks. Muks otwarty. Hmm. Hmm.
Co jest? Tak, bardzo. Nic. No, wszystko. No. Drwone. Ostatnie co możemy tutaj. A dalej było. Teraz to muszę wszystko sobie. Dobrze. Teraz pora to zapolerować. Teraz. Dobrze, teraz wiem, jak wam zrobić systemu nic niedobre. Rozwiknąłem tego. Będzie słowo, które zamienić na złego. Będą w każdej chwili potrzebować, kiedy będę. Mogę co teraz wiem, co wykonałem. Wszystko dzięki czasa. Jak powiem, jak będę mówił na przykład słowa przykre, to uda nam się. Działa fajnie. Wszystko będzie ok. Dobrze. Zobaczmy, jak strzelać. Co robić? Ink, ink demona. Ink demon.
Hey, you! Yeah, you! Stop scrolling!
Demona. Dobrze. Już ponad. O. Obiecuję, że to tak długo nie będzie trwało. Widać, że demonem będziesz musiał być trochę dłużej. Dobrze. Spróbuj jako o, trafiłeś. Co to jest? Nikogo. O, muszę go zabandować. Zrobimy to znanym eksperyment. Najwięcej panowie. Okej. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Teraz pora wszystko od tego. Będziesz naszym pomagaczem. Bez musiał Poczekaj sobie nad tym. Oj, jak wszystko to będzie super, dosłownie mega super, super, super odjazdowa. To wszystko. Wesoło. Nie. No, to mnie będzie teraz na szkoda. Dzięki temu. Da, la, la, da, da. Żebym przestała muzyka grać. To to ma z kartonem. Ich. To bolało ci powiem. To ta beczka, ta beczka bolała. Nie, dzięki też i nas udralne. Dobrze, to co zrobimy? Puśćmy. Zobaczcie, co się dzieje na jedną czapkę. Okej. Okay. Tu, tu, tu. Zaraz. Idziemy o to. Co to zaraz. Hej, hej, hej. Mój przyjaciel. Spokojnie, wiem, co słychać. O! Może, może to nie był najlepszy pomysł. Może mogłem użyć. No to. No naprawdę. Dobrze. To pójdzie. Teraz tam mam pomysł. Dobrze, ja mam to pomysł własny. Co to zrobić? To, co najlepiej umiem, strzelać minigunem. Co? Jak? Nawet ja nigdy nie strzelałem z minigunem. Jak nie strzelałem? A tak jest demonem. A po drugie, skąd wiedziałeś, że nigdy nie strzelałem? Czy ty mnie naprawdę? Nie, przecież chodzi mi o to, że normalny człowiek. A jak to wytłumaczyć, że cały czas masło? A! Moje kartony będą się opłacać. Zobacz i... Słyszeli wy? To tam było. Dobrze, z wami musiałem.